Kim teraz jesteś? To pytanie nie powinno ci w ogóle w żaden sposób ściągać snu z powiek. No po prostu jesteś boginią mocy. To jest oczywiste. Natomiast jeżeli teraz czujesz się ofiarą, zrób ten krok ze skrzyżowania. Jak to jest poczuć się nie być ofiarą? Cały czas wszędzie wokół ciebie jest to martwe lustro, nieżywe, zaprzeszłe. Jest to oczywiście bardzo fajna jako wskazówka. I teraz jak ty sobie przypominasz, jak to było z tym SP, z tą przeszłością i tak dalej, to może być tak, że ty już jesteś innym człowiekiem, że ty jesteś już inna. W związku z czym nawet jakby się pojawił tam ten człowiek, wymanifestowany, SP, no to musisz się <laughs> zastanowić, czy ty tego naprawdę chcesz. Ale na to przyjdzie czas, jak się pojawi. Nie martw się i każdego dnia, w każdej minucie, jak się opamiętasz, jak dopadnie cię mindfulness, czyli ta uważność, a widzisz, że <laughs> jesteś poza drogą do swojego źródła, no to zróbże to. Ta sekunda, nowy płaszcz, wibry, wibry, pozy wibry, katapulta, katapultuj się. Nieważne jak to się stanie. W głowie się katapultuj do przyszłości, najlepszej z możliwych. Tam, gdzie jest to twoje spełnienie. Nie potrzebujesz, żeby ci ktoś z zewnątrz cokolwiek zawalidował. Nie potrzebujesz konfirmacji, bierzmowania od nikogo. Czasami tak jest, że cały czas chcemy tego samego. Wiesz, że wtedy chciałaś tego, bo miałaś brak i to była przeszłość. Minął czas, a ty nadal chcesz tego samego. Może tak być. Po drugiej stronie wielkich kontrastów, jak niezdrowie, czy jak ta choroba, powiedzmy sobie szczerze, jak ból, jak cierpienie, jak brak pieniędzy, naprawdę dotkliwy. No tak, to wszystko może trwać. Twoje marzenia i pragnienia będą bardzo podobne do tych z przeszłości. Tylko co ty widzisz w tym lustrze, co ty widzisz w tej martwocie, w tych starych newsach? No widzisz również ten konstans, tamtą sytuację. Czyli cały czas jest ten sam opór. Możesz się temu chwilę przyjrzeć. No i skorzystać z tej niesamowitej właściwości. Właściwie jest kilka właściwości. Pierwsza, że jesteś wielowymiarową istotą, która sobie podróżuje w czasie i przestrzeni. Jeżeli teraz z tym w ogóle nie rezonujesz, to proponuję albo zrób escape i wróć tu kiedyś, albo wysil się i spróbuj zrozumieć, co ja mówię. Dlatego, że to, co widzisz, to nie jest rzeczywistość. To jest tylko 3D zmaterializowane, twoje przekonania, twoje osądy i to jest zmaterializowane na podstawie tego, kim byłaś, poczucie jakiego braku miałaś. I wtedy dotkliwa jest rzeczywistość, która nie spełnia ci, nie zaspokaja ci tego poczucia braku. Co ja robię? Często pytacie, chcę wam coś odpowiedzieć. Coś małego, ale w rzeczywistości wy nie chcecie słyszeć o mnie. Wy chcecie słyszeć, z czego możecie skorzystać. Więc od razu ci powiem, stara baba, która ma wór przekonań i dzisiaj nagle chce wskoczyć i być wyluzowaną laską, no to ona przede wszystkim przyczepi się do tego, że ja klnę jak szewc. Bo to jest takie oczywiste. To jej tutaj nie pasuje, że dzieci mnie mogą słuchać. Dzieci też klną jak szewcy.
Jakby nie było. Ale wracamy do meritum. Jeżeli ludzie zaczną się przed tobą ukrywać, tracisz też perełki. Jeżeli będziesz wzbudzała w ludziach jakiś strach, nadmierną ekspansją własną osobą, opowiadaniem o sobie, to znaczy, że jesteś ciągle złym sprzedawcą. A co dopiero sprzedać temu SP wymarzonemu, który gdzieś tam jest. Leonardo DiCaprio to już nie jest, Johnny Depp też jakby przykurzony. Także wiesz, luz. Ale wracamy do ciebie jako atraktorki, jako centrum grawiterki. Teraz tak, będąc mega grawiterką, ty przyciągasz kiłę. Pytanie dlaczego? No dlatego, że kiła się zawsze gdzieś tam przywlecze. To nie ma dwóch zdań, bo nauka jest często poprzez ból. Cierpienie jest cudowne po to, żeby zrozumieć, że przebudzenie to jest brak cierpienia. Lęk jest cudowny, żeby zrozumieć, że jak się przestaniesz bać, albo że boisz się już tak wariacko, że to już nie ma w ogóle sensu. Tak było w moim przypadku. Lęk był już tak histeryczny, że skoczyłam do wiru, dokładnie czułam ten szum, to wszystko i tam patrzyłam z boku na to, co ja powyprawiałam, zupełnie nie identyfikując się z tą osobą, która to zrobiła. Jak ja coś powiem, to ty wyciągniesz tylko to, jakby co już wiesz, na co ci ego pozwoli. Musiałabyś się całkowicie puścić. Puścić tego, co wiesz. Na ten czas, na czas takiego filmu. To nie jest takie proste. Ego zrobi wszystko, żeby cię tam zatrzymać. Co ja mówię, jakieś dziwaczne rzeczy. Nic dla ego jego ciekawe, to nie jest ciekawe. Ego by chciało tylko potwierdzeń, bo tak brzmi ten program. Musisz się zastanowić, gdzie ty jesteś. Tam na dnie, rzeczywiście w tym dole, gdzie natychmiast trzeba wyskoczyć. Czy już się wychylasz, tam jeszcze nóżki grzebią w bagnie, ale już głowa zobaczyła inny świat, inny obraz. Może nie ma się jeszcze od czego odbić, ale już rozumiesz, że jesteś atrakcyjna. Atrakcyjna, ale dla jednej przestrzeni nie bądź atrakcyjna. Nie bądź atrakcyjna dla Matrixów. Dla Matrixów są atrakcyjne osoby w czyśćcu. Te, które komentują, zamiast zrobić escape, zająć się, nie wiem, dziećmi, przedszkolem, czymkolwiek, gotowaniem pomidorówki. Oni są tacy łatwi i nadsterowni dla Matrixów. Robią dokładnie wszystko to, co Matrix chce, a myślą, że mają wolną wolę. Mają wolną wolę oczywiście, ale nie wtedy. Nie korzystają z tego. Nie robią, nie wyskakują. Potrzebują cały czas tej walidacji z zewnątrz. Ustosunkowują się do martwoty lustra dzień w dzień.
Link do fenomenalnego, rewolucyjnego e-booka Niekochana, czyli co zrobić, żeby ktoś się we mnie zakochał, mojego autorstwa, znajdziesz gdzieś tutaj pod tym filmem. Mega, to działa. Prawo założenia działa, prawo przyciągania działa.
Więc przestaje być atrakcyjna dla Matrixu. Ja już to zauważyłam dużo więcej. Google mi przepuszczają artykułów, które kiedyś byłabym podpadnięta. W jakiś sposób Matrix mnie puszcza. Nie jest zainteresowany. Jestem Coraz większą atraktorką dla ludzi, którzy bardzo podobnie myślą. Oczywiście to jestem ja. To znaczy, że ja myślę podobnie do tych ludzi. O co chodzi? Bo ty możesz powiedzieć, że cię stworzył Bóg na swoje podobieństwo. Dla mnie to jest jednoznaczne z tym, że jesteś po prostu nim. Bóg jest nieomylny. Nie stwarzałby niczego bardzo do siebie podobnego, a nie identycznego z sobą. Czyli jesteśmy jednością. To nie jest jakiś starszy pan, który chce cię karać, który cię śledzi. To ty przejmujesz te wszystkie funkcje Boga. To ty masz poczucie winy, ponieważ boisz się kary. To ty masz niewiarę w siebie, więc jak masz niewiarę w siebie, no to przyciągasz wiele, jesteś atraktorem jeszcze ciągle dla Matrixu i przyciągasz dużo sytuacji trudnych, które cię mają nauczyć. A ponieważ żyjesz, no to znaczy, że każde twoje doświadczenie jest tutaj niezbędne. Gdybyś była już zbędna, to po prostu się wylogujesz, natychmiast znajdziesz się w wirze i natychmiast wybuchniesz śmiechem. I możesz wszystko, tutaj tak każdy ci nawija, coś tam. Naprawdę możesz wszystko. I to jest trochę krępujące i żenujące, że możesz wszystko, a czepiasz się, a wpierdalasz, nie szanujesz swojego ciała i tak dalej. Ciało należy tutaj do ziemi. Jesteś w procesie rozkładu. Pewne prawa ziemskie, ponieważ jesteś tutaj w 3D, w tej grze, będą ci obowiązywać. Są mnisi, których te prawa jakby nie obowiązywały, ale na kijasz pana siedzieć 300 lat w bezruchu i co? Na jaki temat? Ale oni mają swoją drogę. Ty jesteś też tym mnichem siedzącym 300 lat bez ruchu. Więc jeżeli w pewnym momencie uświadomisz sobie, dla kogo ty jesteś atrakcyjna, to co przyciągasz, to co widzisz w tym lustrze, to jest martwota, to jest przeszłość i możesz być cały czas zatrzymana, więc ta przeszłość będzie ci cały czas wyświetlana, ta sama, ta sama. Choroba jedna będzie przechodzić drugą. Jeżeli jesteś atraktorem dla Matrixu, będzie się cię starał. Te szybkie choroby są szybko uleczalne, bo oni mają tam wyścig szczurów swój. Kto pierwszy, kto coś wymyśli, kto dostanie więcej kasy za kolejny wynalazek, sztuczne biodro, sztuczna ręka i bardzo dobrze, ale wszystkie choroby cywilizacyjne są związane w ogromnym procencie, nazwijmy to 100%, z twoim stylem życia. Więc nie licz na to, że dopóki będziesz atraktorem dla Matrixu, że on ci odpuści, że on ci przedstawi jakąś inną wersję. Nie, Matrix alternatywny też się na ciebie uweźmie i będziesz myślała, że tylko picie boraksu, które działa jak chemioterapia, czyli jest tak trujący, że układ odpornościowy puszcza całkowicie i w pewnych sytuacjach to zadziała, ale jak się zrozumie, o co to chodzi, no to postąpisz w jakiś sposób refleksyjnie. Jeżeli to będą wirusy, no to zgodzisz się, wiedząc, że ta dawka musi być kierunkowana i bardzo niewielka na cokolwiek, a potem wejdziesz w proces oczyszczania. Ja ci nie mówię, żeby nie korzystać z dorobku Matrixu. Absolutnie nie. Ty sobie wybierasz, ale jak jesteś głupkiem, jak jesteś tylko atraktorem dla Matrixu, a sama nie wybierasz, no to oni ci będą tylko Podtrzymywać życie, bo w niczyim interesie choroby cywilizacyjne, na nich się najwięcej zarabia, na insulinach, na sztucznych hormonach, na hormonalnej terapii zastępczej. Jesteś w permanentnej, jak najdłuższej menopauzie, bądź długo, bądź jak najdłużej. Potem ty mylisz nazwy czysto marketingowe z ich właściwościami biologicznymi i mówisz mi, że ten progesteron to jest identyczny z naturalnym, no więc nie jest. Co nie znaczy, że ci nie może pomóc, ale ty musisz zadecydować, jak długo chcesz się przewozić z tym wahadłem, a w którym momencie zeskakujesz na swoją własną bananową wyspę, jabłkową wyspę winogronową. Pytacie, na jakiej jestem diecie i dlaczego tak mało o tej diecie mówię. Na blogu jest sporo napisane. Dlatego, że moja dieta jest, no co tu dużo mówić, znam cię. Znam twoje słabości, bo jestem tobą. Więc wiem, jak bardzo trzeba chcieć to robić i wierzyć w to, a nie uwierzysz, bo zaraz po owocu się źle poczujesz. Ja to rozumiem. No ja jestem na 811 od 12 lat, chyba 13 lat jestem witarianką, dużo w ciągu dnia biegam, a rano lubię mieć żołądek przyrośnięty do pleców. Możesz powiedzieć, że to wynika z moich zaburzeń wieloletnich odżywiania. Nie akceptuję siebie grubej, ale teraz dalej nie akceptuję siebie grubej, więc olałam. Natomiast bardzo mi zależy na tym, żeby to, co robię, dało niesamowity wyrzut energii i żeby było po prostu idealne, dobrane dla mojego ciała. Więc tutaj jest pełna akceptacja. No biorę ten kolagen, więc nie jestem 100% wege i biorę omega-3 TiB. Ale nie chce mi się teraz o tym gadać. Jest masę wpisów na blogu. Co roku odnawiam wpis, który tam zaczął się 7 lat na 811, a teraz jest już nie 12. W tym roku wrzuciłam 12 na 811. Jest to dieta bardzo bijąca po kieszeni, bijąca dla ludzi, którzy tak do tego podchodzą. Zjadam ogromną ilość malin, borówek bio przez cały rok. Bez względu na to, czy jestem we Francji, czy jestem w Polsce. No to już cię, prawda, zrazi. W zależności od tego, w jakim czyśćcu jesteś. Bo ludzie w czyśćcu, którzy są najchętniej wyłapywani przez Matrix, bo są najprostsi, najłatwiejsi. Żeby nie było, byłam w czyśćcu wiele lat. Dawałam się Matrixowi w inny sposób, przez lęk. Przez lęk weszłam w alternatywę, więc widzisz, wszystko ma sens, wszystko jest dobre. Tak bałam się bardzo, że wolałam wybrać alternatywne metody, które okazały się dla mnie zbawienne, wprowadziły mnie w nową jakość życia i tak dalej. Ale ja zupełnie olewam alternatywnych, szukam badań, obecnie zupełnie inaczej pracuję. No ale nie o mnie. Wracamy do ciebie. Jeśli jesteś w tym czyśćcu, to znaczy, że się dużo boisz. A jeżeli dużo się boisz, to jesteś super atrakcyjna dla Matrixu, doskonale atrakcyjna. Można cię tam zatrzymać w dowolną ilość lat. Patrzysz się do lustra, widzisz osobę chorą, bo myślisz, że jesteś teraz chora. W rzeczywistości to jest obraz ciebie uważającej się za osobę chorą z przeszłości. I to cały czas ci się wyświetla, wyświetla.
Ale jak tu zrobić? Dispenza twierdzi, że to w 3 dni możesz, żeby tak przeprogramować swoją tożsamość, żeby tak zacząć podwyższać swoje wibracje, żeby przestać się dostosowywać do tych najgłośniejszych, że gdzieś tam zamiedzą bomby, że przyjdą nas i zjedzą, że to się wszystko będzie tak wyglądało. I podłączasz się pod to kolektywne proroctwo pojebstwa i po prostu jesteś jeszcze bardziej podatna. Już ze wszystkim. Jak tego nie zrobisz, jak natychmiast. Zdarza się. Był taki jeden pan, myślał, że ma niewygodne łóżko. I za 3 miesiące odłożył widelec. Luz. Nie zdążyli jeszcze na nim przeprowadzić tej całej króliczej diagnostyki. Ja nie mówię, bo też niektórym ludziom to cudownie daje czas na to, żeby się opamiętać i żeby coś zrobić. Ale jak to robisz ze strachu totalnego, popodpinasz się i wszystko jest ze strachu, no to jesteś po prostu papu. Takie papu, no, nabrać kredytu, potem się strasznie bać rat. Tego wszystkiego uwierzyć, że jak będziesz jechała z tym facetem, tym autem, to dzieci nie będą napierdalać z tyłu na siedzeniach, nie będą ci kopać w fotel. Dzieci nie będą kopać w fotel. Jak masz zamanifestowane przepływy, kupę kasy, masz bardzo dużą limuzynę, a z tyłu animuje dziecko Bona, która mówi, pokazuje i dziecko nie jest w stanie cię kopnąć, ma siodełko ergonomiczne, nie jest w stanie krzesełko, siodełko cię kopnąć. I już co najwyżej może ci się zeżygać, because dzieci jak jeżdżą z tyłu, nie mówisz im patrz się przez środek, tak jak dawniej staliśmy pomiędzy rodzicami, gapiliśmy się przed siebie. Ja nie mówię, że to było akurat okej, ale patrzyliśmy się przed siebie, widzieliśmy drogę i nie było nam niedobrze. Błędnik nie świrował. Ty nawet jak siedzisz po prawej stronie kierowcy, to jak się wgapiasz w telefon, za chwilę chce ci się żygać, w głowie ci się kręci. Więc taki Matrix, taki Matrix, taki czyściec. Jak to widzisz, że jesteś tak atrakcyjna dla Matrixu, no to ja bym zrobiła tak. To nie znaczy, że ja nie jestem. Ty sobie musisz powiedzieć, jak uważasz, że to Bóg cię stworzył, jak nie czujesz się jednością z Jezusem, to nie ma znaczenia. I tak nim jesteś, więc luz. Widocznie ta niewiedza jest ci teraz potrzebna, okej, zajebiście. No i mówisz sobie, ja jestem. Łatwiejsze jest, jesteś. I co mówisz? No, kim jesteś? Jesteś dla nich, jesteś żoną, jesteś tym, kogo widzisz w lustrze, nie, w lustrze widzisz przeszłość. Ty jesteś już zdrowa? Jesteś. Ty jesteś już dokładnie tam, gdzie chcesz być? Jesteś. Ty jesteś już w Amazonie Wszechświata, w tym wirze, w tym vorteksie. Nazwij to jak chcesz. Masz wszystko do wyboru? Masz. Masz możliwość księgi Akaszy, bazy danych. Masz nieskończoną ilość wariantów zelandowskich. Masz. A co wybierasz? Kiłę? Dobra, okej, to tak. Ale tym nie jesteś. Nie jesteś, rozumiesz? Istota, którą jesteś w pełnej mocy, jeżeli tego nie skuma, no to będziesz tym czyśćcu, będziesz tym atraktorem dla Matrixu. Ale jeżeli wejdziesz w swoją moc, nawet na sekundę, to w tym momencie on cię odpuszcza, kapujesz, Matrix cię odpuszcza, bo on jemu się nie chce. On idzie po najniższej linii oporu, tak jak siły równoważące. On się nie będzie zajmował pojebką, która zaczyna kumać. Po co? Jak jest Kowalski obok za rogiem, który smaży grule i Boraks, bo wtedy mniej go rwą trzewia. A propos, wpis na blogu się pokazał. No dobra. Jestem sama dzisiaj w lesie, nie? Bo jest wtorek, koniec sierpnia. Nic sobie nie chcę narzucać. Jestem przede wszystkim free girl, która wychodzi z energii męskiej. Byłam dużo w energii męskiej, tylko dlatego, że jestem tą ósemką enneagramową, lubię nią być, szefem wszystkich szefów, ale nauczyłam się puszczać, zostawiać otwarte sprawy, żeby inni ludzie mogli coś mi dołożyć. I jeżeli chcesz dołożyć zakończenie dla gospodyń, czyli tak zwane hollywoodzkie dobre zakończenie, to dołóż. Jeżeli jesteś w czyśćcu, zobaczysz wersję bardzo czarną. Dołóż, rób co chcesz. Ja trenuję odwagę. Tym się zajmuję od rana do nocy. Tak się jakoś zakochuję w tej odważnej lasce.
Link do fenomenalnego, rewolucyjnego e-booka Niekochana, czyli co zrobić, żeby ktoś się we mnie zakochał, mojego autorstwa i odnajdziesz gdzieś tutaj pod tym filmem. Mega, to działa. Prawo założenia działa, prawo przyciągania działa.
Więc widzisz ten świat w tym lustrze, ale ty już nim nie jesteś. I teraz jest pytanie, to kim jesteś? Czy naprawdę jesteś zdrowa, bogata, spełniona Bridget? Czy naprawdę stałaś się już doskonałą graczką, najlepszą? Owszem, zawsze się można poddoskonalić. Nikt z zewnątrz nie musi ci niczego potwierdzić. Ty sama sobie musisz to skonfirmować, zabierzmować, zwalidować, zawalidować. No bo to jest niezbędne. Pełna akceptacja. Po co ja mówię, że jesteśmy tym samym, a czemu jesteśmy oddzielni? Żeby mogła być relacja. Żeby dwa aminokwasy ze sobą tworzyły coś. I kopiowanie zawsze jest kijowe, dlatego my tak dowartościowujemy kreację. Oczywiście umysł niczego nie jest w stanie wykreować, ale umysł może skombinować z tego, jak otworzysz swój kanał energetyczny na Kate Walker czy tam Bridget w serwerowni, czyli graczkę, czyli Boga Jezusa, jak to chcesz, wyższy system świadomości, czy po prostu świadomość. Jak się tam otworzysz, to tam jest wszystko, tam jest pełna kreacja. Ale to nie stworzy się teraz, ponieważ to byłoby zaprzeczeniem definicji Boga, tego, ponieważ On jest wszystkim, jest absolutny. W związku z czym wszystko już jest. Są tam wszystkie możliwe twoje zdarzenia, wszystkie możliwe twoje orgazmy, wszystko, wszystko. W tym wcieleniu i w każdym innym. Wszystkie twoje auta i wszystkie twoje rozbite kolana tam już są. Twoje bogactwo i twoja bieda. I tylko jest kwestia twojego płaszcza tożsamości. Do czego ty pasujesz? Do czego ty się podłączasz? No i jak ty nie wyskakujesz tam, nie wyskakujesz, nie jesteś tym pozytonem, nie jesteś tą antycząsteczką, nie korzystasz z tych skoków kwantowych, chociaż już wiesz, nie demonizuj też tego, nie rób, że jestem ekstrasensem. Ale jak chcesz zrobić i uwierzyć, że jesteś ekstrasensem, bo to ci pomaga, kij z tym, kij z Holandią. Jak najbardziej. Myśl, że jesteś ekstrasensem, bo jesteś boginią mocy, wielowymiarową istotą, podróżniczką w czasie i przestrzeni. A każda myśl, każda twoja myśl to jest wehikuł.
Wehikuł w czasie i przestrzeni, czyli wehikuł, który niesie coś. I teraz, jeżeli ta myśl wywoła jakąś emocję spod żółtego splotu słonecznego, czy spod odwagi, no to wówczas to będzie emocja, którą, jeżeli to jest tak często, często, bo raz tam jakiś czas przestraszyć się nawet jest dobrze. No nie po to mamy kortyzole, adrenaliny, nadnercza. No więc twoja podświadomość zauważy, że ciągle się powtarzają podobne emocje, no i wyświetla ci albo chujnie, albo coś innego. Ale nawet ci multimilionerzy, oni też mają strachy, lęki o stratę i wtedy zaczynają gorzej sobie wyświetlać. Dlaczego? Co oni robią? Robią bal charytatywny i otwierają skarbce, dzielą się, bo wiedzą, że muszą, bo to działa, pieniądz musi płynąć, dlatego oni cały czas muszą inwestować. Nie bądź, nie zadawaj pytania kretynki, która mówi, że no jakbym miała tyle pieniędzy, to już bym tylko była ten. Bądź to wtedy zadecydujesz, co z tym zrobisz. Czy pójdziesz, rozdasz, czy będziesz matką Teresą, czy matką Joanną od Aniołów. Twoja decision, ale najpierw to trzeba być tym. Ten wehikuł w czasie i przestrzeni z twoją myślą, jak jest myśl obojętna, na zasadzie, chyba dzisiaj kurczaka zrobię na obiad, ja tego, to nie jest moja myśl, od razu ci mówię. No więc, a jak ta myśl jest wzniosła, i nagle patrzysz na siebie, jestem zdrowa, w sumie jestem zdrowa, w sumie mnie teraz nic nie boli, w sumie dobrze, okej, posłucham, zrobię coś. To dostajesz się, jak tak często potrafisz w ciągu dnia się nad tym skupić i tak sobie świadomie o takich rzeczach myśleć dobrych, no to podświadomość zacznie ci luszcze rzeczywistości, że kolano cię nie boli, że jesteś zdrowa i że jesteś bogata i że obok ciebie jest każdy, kogo chcesz, SP, nie SP, wszystko. Jeśli potrzebowałaś walidacji, to ja cię o tym zapewniam, że jesteś boginią mocy. I potem poznasz, że coraz mniej będziesz miała zachęty od Matrixu, coraz mniej dziwnych reklam, coraz mniej straszenia, coraz mniej mówienia, jak to całe życie będziesz już miała to Hashimoto, jak to wszystko będzie. Kij z tym, nawet, bo jest to momentum, nie? Jak już to zaszło tak daleko, że bierzesz 20 lat hormony, no to ciało jest ciałem, ciało jest cały czas w procesie rozkładu od pewnego wieku. Do pewnego wieku rośnie, telomery coraz krótsze. No i dobra, i kij z tym. Przestań, będziesz miała następne. W tej przestrzeni albo w innej. Jeżeli potrafisz być wdzięczna, najpierw za to odbicie w lustrze, ponieważ zobaczysz w tym lustrze iskrę, jakąś iskrę, zobaczysz dużo drabin, bo sobie wieczorem robiłaś prawo założenia, bo Godarda sprawdzałaś. I dzisiaj widzisz drabiny wszędzie. I sobie myślisz, ja pierdolę, to działa. Tak, to działa. Ta wiara, bo trzeba uwierzyć, nic więcej. Uwierzyć, że jesteś w mocy, że masz taką siłę sprawczą, że możesz się dzielić z innymi, że możesz zarabiać kupę kasy, że nie musisz studiować wiele lat i projektować drony, że po prostu jeżeli postawisz na swoją ciekawą osobowość i zaczniesz analizować to, co się w twoim życiu przydarza, co działa i podzielisz się z innymi ludźmi, to dostaniesz 72 Rolls Royce czy 92 jak Osho Bo on nic innego nie robił, tylko mówił to, co widział w swoim życiu i dużo też czytał, uczył się. Nie wszystko mówił z sensem, to nie ma znaczenia. Parę rzeczy powiedział takich, że urwało odwłok, urwało dupę, w związku z czym wszechświat go pokochał, a inna część wszechświatu, Matrix, no musiała go zgnębić, musiała. Nie można, bo przecież mama, tata, mąż, nie? Dziecko, szkoła, obowiązki, szef, trumna, to wszystko on podważał ten Matrix, no to musiał dostać jeb. Musiał dostać nienawiść. Po drugie seks, seks, nie? Tantra, tantra. Co to jest? Tu każdy w domu mąż pod byle pretekstem autoerotyzuje się do pornografii. Potem udaje niewiniątko, ale tutaj strasznie się oburzył. Tantra, tantra. Na Osho. Oni są energetycznie wysoko, oni są wysoko testosteronowi. Osho łysiał. Widać, że palił go testosteron jak nic. To proste. Testosteron, przerost prostaty, łysienie androgenowe. To wszystko jest wliczone w takie ciało, które przyjął. Ciało charakterystyczne często dla Hindusów, nacji, która tam żyje, uwarunkowana tym, co jadła, tym, co myślała o sobie, nie? Cała nacja jakby zmieniła myślenie o sobie, to by inaczej to wyglądało. Cały świat by musiał zmienić zdanie na ich temat, ale nikomu na tym nie zależy. No bo masz zakodowane w głowie, że Hindus to jest taki, że mąż nie może być Hindusem. Najlepiej, żeby był Anglikiem, <laughs> który się szkolił w Eton i jest dwubiegunowy, <laughs> jeżeli chodzi o sprawy rozporkowe. W każdym razie, kochana, kochaneńki, bo tu też facetów jest sporo, to nie to, że ja cię omijam. Jak tutaj jesteś, naprawdę potrafisz być super wyluzowany, super lewą nogą do lusterka, nie boli cię ta końcówka. Ja już nie mam tych wariatek, które na początku mi mówiły, ale przecież trzeba pisać z końcówką męską. Laska mnie upomina, że ja piszę jak dla kobiet. Ona mnie upomina, ją to boli. No Matrixuwa na całego z czyśćców w czyśćcu. Haczyć ją można lewą nogą do lusterka. Ja w ogóle nie chcę cię zmieniać. Tutaj cię przyciągam i pokazuję ci, co działa. Jak dla ciebie to nie działa, to robisz escape i już. Staram się tutaj podnosić wibracje. Podczas biegania jestem w wysokich wibracjach. Mam nadzieję, że ci się to udziela. Dlatego tutaj jeden facet napisał, że nie wie, dlaczego go tutaj przyciąga. No dlatego, że jesteś wyluzowany. Wszystko jest pisane z końcówkami męskimi, żeby nie daj Boże nie urazić. Ja tu przyciągam, jak przyciągam faceta, to naprawdę jest to moc. To jest mocny facet, który nie tylko co szef powie, który po prostu na pewno tutaj narcyz żaden nie przyjdzie, żaden, bo by tego nie wytrzymał psychicznie. Mocne facety tutaj, jeżeli się pojawiają, bardzo was serdecznie pozdrawiam. Dziecko, które jest wyluzowane i z domu takiego światłego, on nie włoży kurtki, jak zobaczy, że jest tak zwana zapinana na stronę dziewczyńską. Więc jeżeli tu jesteś, to cudownie, cieszę się. Wszystkim was proszę, zachęcam do zostawienia śladu węglowego. Możesz mieć niki, usery poukrywane. Nikt się nigdy nie dowie, a i tak energia wszechświata o tym wie. A my teraz potrzebujemy poinformować YouTube'a, Google, Okej, no ja biedna, ja biedna, ja biedna, Matrix taki zły. Nie, jesteś boginką. I teraz każde twoje słowo, każda twoja myśl, a szczególnie te wypowiedziane są naprawdę, mają taką, to jest taki wehikuł, który może cię przenieść wszędzie. I jeżeli te myśli będą odważne, będą wzbudzały takie wzniosłe emocje, nie nadmierna duma, bo zaraz będą te siły równoważące. Więc normalnie, a jak czujesz się tak naprawdę ekstatycznie szczęśliwa, to natychmiast oddawaj ten nadmiar. Mów, jestem wdzięczna ci duszo, jestem ci wdzięczna wszechświatu, jestem ci wdzięczna o raju, o cudownie, a sobie zostaw tylko tę nutę przepiękną harmonii, równowagi, tej radości. No i proszę, subskrybuj kanał i powiedz sobie dzisiaj, ja jestem. No i tutaj dwukropek. A ponieważ jest to dosyć trudne i głupie w sumie, ogranicz tylko do jestem królową mocy. Tylko mi ciebie brak w tym więzieniu.
A jak idź. Bo potem nie narzekaj.
Ciebie brak, ciebie tu, ciebie brak. Jesteś delulu do czasu, aż zobaczysz w lustrze rzeczywistości to, co chcesz zobaczyć. Ale tak naprawdę, jeżeli jesteś w stanie bycia, to po prostu już nie możesz być delulu, bo po prostu jesteś tą osobą, która ma, jesteś osobą, która jest w tym związku. Jeżeli kiedyś to było twoje pragnienie, jesteś, to już jest stamtąd, to już jest z bytu, już jesteś, to już jest z przyszłości, to już jest kwant. A tutaj w 3D to jest delulu. Uważasz, że czegoś ci brakujesz i tak dalej, dlatego stąd trzeba spieprzać. Już wszyscy wiemy, czego ci potrzeba i w jakim jesteś braku. Patrzymy na ciebie i wszyscy wiemy. Patrzysz do lustra i wszystko widzisz. W tym lustrze już niczego, w tej martwocie niczego nie wydrapiesz. Tam nie ma sensu w ogóle się wgapiać. Popatrz wyobraźni. Spójrz do tego lustra i zobacz naprawdę taką osobę, którą już jesteś. Bo jesteś, bo to jest ten stan, bo go pielęgnujesz, pielęgnujesz bogactwo, pielęgnujesz zdrowie. I tylko mi ciebie brak w tym więźniu, tylko mi ciebie brak, ciebie tu.